Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Piotr i zapraszam serdecznie na kolejny odcinek podcastu z cyklu B F G Racing. Dla kontrastu z poprzednim odcinkiem, gdzie mieliśmy bardzo luźną pogadankę, w tym odcinku porozmawiamy sobie o czymś bardzo konkretnym, bardzo precyzyjnym, do tego stopnia, że aż musiałem sobie wylistować to, o czym będziemy dzisiaj rozmawiać. Tematem dzisiejszego odcinka będą patenty, które uważam są najfajniejszymi stosowanymi w amortyzatorach i nie będziemy się rozbijać na patenty stosowane w samochodach, motocyklach, kładach, rowerach i tak dalej. Porozmawiamy o patentach ogólnie. Żeby nie przedłużać, porozmawiamy sobie najpierw o temacie powłok. Mamy tutaj powłokę azotku tytanu. Powłoki charakteryzują się tym, że po pierwsze świetnie wyglądają, ale to jest tak naprawdę efekt uboczny, jeżeli chodzi o wykonanie powłok na zadanym materiale. Najczęściej stosuje się je na szaftach, na rurach przednich amortyzatorów w motocyklach i tak dalej, czyli generalnie tam, gdzie mamy tarcie pomiędzy na przykład panewkami czy uszczelkami, a szaftem czy też rurą nośną. Powłoka, mimo tego, że jest niesamowicie, niesamowicie cienka, bo grubość to średnio dwa do pięciu mikronów, czyli niespecjalnie zmienia nam pasowanie na całym układzie. Jest niesamowicie trwała, niesamowicie gładka i niesamowicie odporna na zarysowania, czyli generalnie dostajemy same plusy w postaci lepszej pracy, bo panewki i uszczelniacze na takiej powłoce faktycznie pracują zdecydowanie dłużej, oraz to, że mamy mniejsze ryzyko na przykład wycieków na tego typu zestawie. Także zastosowanie takich powłok właśnie chociażby w motocyklach na rurach nośnych, które mają często średnicę czterdzieści jeden, trzy, czterdzieści pięć czy pięćdziesiąt milimetrów, jak w przypadku Ducati chociażby, sprawia, że amortyzator faktycznie jest dużo czulszy na drobne nierówności. I to jest faktycznie patent, który się stosuje i dla kierowców jest odczuwalna różnica, a dla inżynierów czy techników, którzy pracują z zawieszeniem, e, nałożenie takiej powłoki czy zastosowanie takiej powłoki na amortyzatorze sprawia, że mamy mniej zużywających się części, że są mniej zużyte, a jeżeli coś się mniej zużywa, może dłużej jeździć bezproblemowo. Dlatego powłoki są pierwszym patentem, który uważam jest czymś, co faktycznie warto jest stosować w dowolnym zawieszeniu i to daje radę i daje efekty właśnie wprost w postaci czy to lepszej pracy, czy też mniejszego zużycia elementów. Drugi patent, który uważam jako jeden z tych fajniejszych stosowanych w amortyzatorach, to łożyska na sprężyny. Najczęściej są to łożyska na górnym bądź dolnym mocowaniu sprężyny. Dzięki temu, gdy sprężyna pracuje w swoim zakresie, a już szczególnie właśnie przy no, przykładowo dobiciu, tam powyżej trzech czwartych skoku, sprężyna nie tylko ugina się w osi, ale też chce się obrócić. Dzięki łożyskom możemy ten ruch usunąć, co jest też kluczowe w przypadku na przykład kolumn MacPhersona, gdzie skręcamy kierownicą i sprężyna zwykle zostaje w miejscu, a kolumna chce się obracać wokół niej, więc dzięki temu mamy mniejsze zacięcie na sprężynach i też nie słychać strzelania ze sprężyn. Więc tutaj mamy też efekt wyciszenia. Także generalnie łożysko na sprężyny tak jest fajną rzeczą, tak działa i się sprawdza. Wada jest taka, że trzeba cały układ bardzo dobrze uszczelnić i wielu producentów fabrycznie takie patenty stosuje, jak chociażby Intrax. W Öhlinsie też takie rzeczy występowały, ale w wersjach torowych, więc faktycznie polecam gorąco, jeżeli jest możliwość implementacji w danym zawieszeniu, to jak najbardziej łożyska są fajnym patentem. Kolejną rzeczą, którą bardzo lubię jako patent stosowany w amortyzatorach, to technologia Twin Tube, czyli dwururowa, nie mylić zwykłą dwururową jak w przypadku K W, gdzie to jest właściwie jak w motocyklach otwarta kąpiel olejowa i tyle. Mówimy o pełnej technologii T T X, gdzie mamy równą ilość oleju dla powrotu i równą ilość oleju dla kompresji, dodatkowo bez ryzyka kawitacji, więc generalnie tutaj i histereza, i mała kawitacja sprawiają, że te zawieszenia są bardzo fajne. Plus jedna rzecz, że można budować niesamowite ilości kompresji na tego typu amortyzatorach, czego w konwencjonalnych rozwiązaniach się nie da. Także Twin Tube jest już w tym momencie stosowany i w rowerach, w motocyklach, kładach, samochodach. Wielu producentów, mimo że trzymało się kurczowo tematu jednorurowych rozwiązań, przechodzi na Twin Tube właśnie ze względu na to, że można dużo więcej kompresji zbudować, no i balans ciśnień w amortyzatorze jest dużo łatwiejszy do zachowania. Kolejna rzecz, i tutaj przejdziemy sobie z Öhlinsa do e, niderlandzkiego Rigera, to tak zwany aktywny rebound. Aktywny rebound to nic innego jak zamocowanie górnego mocowania amortyzatora, bądź też dolnego, zależy jak patrzeć. Chodzi o końcówkę szaftu. Zwykle mamy W tym miejscu iglicę, popychacz iglicy i samo mocowanie. Na przykład może być to ucho amortyzatora, czy też trzpienie w przypadku samochodowych rozwiązań. Jeżeli zamontujemy sobie tutaj układ, który może się poruszać, sprawimy, że koło, które jest dociskane w tym momencie przez masę samochodu i e, grunt, będzie na ziemi. Jeżeli to koło zacznie opadać, czyli przykładowo najeżdżamy na hopę, na serię nierówności, to amortyzator dosłownie zawiśnie na, na mocowaniu, a sama iglica z popychaczem wtedy może się wycofać automatycznie. I w ten sposób to, to działa, że mamy dosłownie luz na regulatorze tłumienia powrotu, który sprawia, że na przykład regulator się z automatu nam otwiera, na przykład o dziesięć kliknięć, dwadzieścia kliknięć, to jest zależne od danego producenta. I faktycznie sprawdza się. Tłucze się to niesamowicie. To jest patent, który sprawia, że mamy bardzo duży hałas w danym pojeździe, także nie za bardzo się to nadaje do używania i zastosowania w samochodach zwykłych drogowych. To jest już typowo wyścigowe, czy też bardziej rajdowe rozwiązanie, ale sprawia, że faktycznie zawieszenie bardzo dobrze klei się do nierówności, klei się do asfaltu, do szutrów i tak dalej. I w razie na przykład najechania na hopę momentalnie koła mogą opaść i czekać na przyjęcie nierówności. Także tutaj aktywny rebound już jest właściwie kopiowany przez wielu lokalnych, że tak powiem, producentów zawieszeń i w Polsce, i za granicą. Wielu właśnie producentów padło na pomysł, że zacznie kopiować pod tym kątem Rigera. Jeżeli chodzi właśnie o niderlandzką markę, to mają jeszcze jeden patent bardzo zbliżony do technologii używanej w rowerach, właściwie zbliżony, identyczny jak w rowerach. W rowerach nazywamy to technologią Specialized Brain, gdzie mamy układ inercyjny, który po najechaniu na, je, na nierówność zostaje w miejscu i otwiera nam zawór, czyli możemy mieć jednocześnie twarde i jednocześnie miękkie zawieszenie, zależnie od tego, po czym jedziemy. W przypadku Rigera nie, ten system nie działa w osi pionowej, jak w przypadku rowerów, tylko w poziomie. Dlaczego w poziomie, zapytacie? Chodzi o to, że jest to system, który działa jak aktywny stabilizator, czyli jeżeli mamy przeciążenie w lewo bądź w prawo, czyli przeciążenie boczne, to amortyzator z automatu się utwardza, dlatego że masy inercyjne się przesuwają i blokują kanał na przykład na zewnętrznym kole, czyli zewnętrzna część samochodu w zakręcie zacznie nam się utwardzać, a strona wewnętrzna zrobi się bardziej miękka, dzięki czemu amortyzator sprawi, że samochód nie będzie nam się aż tak pochylać w zakrętach. Także technologia C C V, jak się to nazywa w Rigerze, jest faktycznie bardzo fajnym patentem i działa. Tak, jest skuteczna, działa i można u nich to też regulować sobie jak bardzo chcemy, ażeby nam ten zawór ingerował. Czyli właściwie podobnie jak w przypadku Speca i technologii Brain. Kolejnym patentem bardzo zbliżonym, ale od strony Öhlinsa, jest technologia D R C i D C C. Działa bardzo podobnie, tylko tutaj wszystko jest realizowane dzięki temu, że mamy podwójne tłoki i zawory zwrotne są odsadzone. I przykładowo, po tej stronie mamy zawór kompresji, tłok i zawór zwrotny. Zawór zwrotny jest odsadzony od tłoka, czyli olej swobodnie nam się może przeciskać pod zaworem zwrotnym, ale jeżeli osiągniemy odpowiednią prędkość, zawór się wygnie i zamknie. Dzięki czemu możemy mieć bardzo fajną czułość na e, wysokich częstotliwościach, czyli takich ruchach, które są bardzo, bardzo, bardzo małe, a jednocześnie dużą stabilność całego pojazdu, całej platformy przy dużych wychyleniach. Także zależnie od tego, jak zestroimy cały zestaw D C C i D R C, możemy osiągnąć bardzo fajne wyniki, na przykład przy jeździe w deszczu, czy na przykład na szutrach i tak dalej. Także to jest patent, który faktycznie działa. Akurat to jest zastosowane u mnie w Lancerze, dzięki czemu kierownica nie wpada w drgania na drobnych nierównościach, a jednocześnie bez problemu wybiera nierówności duże i też nie zapada się na hamowaniach i w zakręcie. Także to jest świetna sprawa, bo właściwie mamy same plusy w postaci lepszego, lepszej przyczepności, a jednocześnie nie mamy minusów w postaci tego, że platforma się stanie niestabilna. Co mamy jeszcze? Technologia P D S. P D S, czyli systemy zapobiegające dobiciu. To jest akurat już stosowane praktycznie w dowolnej dziedzinie, w samochodach, w quadach, w motocyklach, w rowerach również, czyli wszelkie zawory antydobiciowe, hydrauliczne, dzięki czemu możemy mieć relatywnie lekko zestrojoną kompresję bez ryzyka tego, że będziemy dobijać na przykład na hopach, lądowaniach czy dużych wychyleniach danego e, zawieszenia. To jest naprawdę fajna sprawa i świetnie, że większość producentów już ten patent stosuje. Zobaczmy, co sobie jeszcze wylistowałem. Właśnie, technologia high frequency. Mieliśmy już jeden materiał u mnie na kanale, ale tutaj staram się zbiorczo właśnie te patenty moje przynajmniej ulubione Wam pokazać, właśnie z, wydestylować je do jednego materiału. High frequency to technologia, która sprawia, że amortyzator właśnie na wysokich częstotliwościach, ale małej amplitudzie, czyli są to ruchy, które mają bardzo maluteńkie wychylenie, ale z dużą częstotliwością. Czyli przykładowo lecicie sobie dwieście do dwieście pięćdziesiąt na godzinę po torze, i który jest teoretycznie płaski, ale nie ma płaskich torów wyścigowych. Im większa prędkość, tym mamy więcej drobnych drgań.
Tutaj specjalnie dla Was przygotowałem taki przykład. Mamy tutaj właśnie takowy tłok z tą technologią. On jest generalnie osadzony na szafcie na stałe, a wokół niego tutaj przy piston ringu mamy o-ring, który potrafi się przesunąć, ma delikatny luz góra-dół. To jest dosłownie może jeden milimetr ruchu góra-dół, a olej przepływa tymi drobnymi otworkami, które są tutaj na zewnątrz. W materiale, który odnajdziecie sobie na playliście wokół, możecie sobie odnaleźć właśnie szczegóły tej technologii. W każdym razie polega to na tym, i tutaj mamy mocno przesadzony e, przykład. Wygląda to tak, że jeżeli tłok stoi powiedzmy, że w miejscu, jest blokowany przez olej, to szaft może się swobodnie poruszać w ten sposób. Oczywiście jest to mocno przesadzone, bo jest wtedy to ruch dosłownie jednego milimetra w górę i w dół, ale na drobnych nierównościach powstaje właśnie taki luz. Myk polega na tym, że przy wysokich częstotliwościach działa to tak, ale jeżeli mamy duże wychylenie, przykładowo zaczniemy hamować, będzie jakaś hopka i tak dalej, większa dziura, to amortyzator przymyka się i działa jak zwykły. Także to zadziała tylko na wysokie częstotliwości. Sprawia, że właściwie mamy dużo lepszą przyczepność praktycznie w każdych warunkach, bez ryzyka, że platforma staje się niestabilna. Bardzo fajne, wada w postaci tego, że nam się całość tutaj tłucze i ten o-ring, który tutaj pracuje, góra-dół faktycznie słychać, potrafi nieść się po całej platformie samochodu. Także jest to jedna z tych rzeczy, którą zawsze polecam jako patent, ale nie zalecam jej w momencie, gdy ktoś używa samochodu tylko i wyłącznie na drogach publicznych jako daily. Ostatnim patentem, który udało mi się wydestylować jako tak, jako jeden z moich ulubionych, to technologia D S S V od Multimatic. Mieliście też materiał o tych zaworach i to są po prostu zawory, które wyglądają zupełnie inaczej niż to, co zwykle się spotyka. Właściwie to wyglądają jak, e, znaczy inaczej, przypominają bardziej cylinder dwusuwowego silnika, e, który ma różnej wielkości otwory, mm, niż klasyczny zestaw właśnie tłoków, shimstacków i tak dalej. Tutaj właśnie mamy okno, które się przesuwa w, razem z cylindrem. Także to jest patent, który faktycznie fajnie się sprawdza i całe strojenie polega na tym, że sobie shape'ujemy odpowiednio kształt tego okna, więc możemy właściwie osiągnąć dowolne, możliwe krzywe, jakie się tylko danej osobie wymarzą, dzięki czemu jest to taka technologia, którą można zastosować właściwie od F jeden po rowery przez wszelkie samochody typu daily. Więc to jest naprawdę fajna sprawa, jest relatywnie łatwe w implementacji i tutaj chylę czoła, bo jest faktycznie to patent, który odróżnia inne amortyzatory od tej konkretnej technologii. Także tutaj faktycznie koło zostało wymyślone na nowo. Także to jest ostatni patent, który chciałem omówić z Wami dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!